Baranowicz. Przed nami 90 minut piłkarskich emocji. No, warto było czekać na taki spektakl jak dziś.
Tak, to się rzeczywiście zupełnie inaczej komentuje.
Właśnie rozpoczęła się pierwsza połowa. Toivonen. Precyzyjne podanie. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Manu. Astis. Maciej Rybus. Ljuboja. Dobrze zagrał. Ljuboja. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Pieters. Dobrze podał. Uderzenie w stronę bramki. No i powstrzymał akcję. Ciekaw jestem, jak sobie poradzą. Nie są faworytem. Zapowiada się niezwykle ciekawe spotkanie.
Rzeczywiście, wydaje się, że Eindhoven musi zagrać w tym meczu ponad swoją przeciętną.
Vrdoljak. Manu. Rzeźniczak. Przy piłce gracz niezwykle wytrzymały, pracowity, świetny w defensywie i ofensywie. No, wyraźnie na czas, teraz do bramkarza to się nie podoba. Matavž. Lons.
Mataw, a jednak słupek! PSV Eindhoven wznowi grę od rzutu z autu. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Manu. Radowicz. Ljuboja. Maciej Rybus. Rzeczywiście dobre podanie. Ależ teraz ryzykował tym ślizgiem w polu karnym. Czoto. Rzeźniczak. Pięknie dograł. Dobrze dograł. Oddalają grę od strefy obronnej. Dobre rozegranie. Jest okazja. No, był na miejscu. Świetna interwencja. Ljuboja. Wawrzyniak. Vrdoljak. Manu. Kontynuują atak. Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim. Piłka wciąż w grze. Udane podanie. Dobra wymiana podań. No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Pieters. Koniec pierwszej części meczu. Mamy przerwę. Mamy remis po pierwszej połowie i ciężko jest wskazać faworyta przed drugą.
Obie drużyny wprawdzie stworzyły sporo okazji, ale zabrakło skuteczności.
Borysiuk. Maciej Rybus. No, przydałoby się dośrodkowanie. Sędzia się nie zawahał. Pokazuje na 11 metr od bramki. Rzut karny. Jest! Znakomicie!
Nie dość, że skutecznie, to pewnie wykonał ten rzut karny.
Wiesz, to się wydaje oczywiste, że on musiał strzelić karnego, ale zawsze są nerwy.
No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. Lons. Toivonen. Świetna współpraca. Czy to wykorzysta? Brawo, ładnie odebrał w polu karnym. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Manu. Rzeźniczak. Bouma. Piękne podanie. Oddaje strzał. Mieli okazję, ale wynik pozostaje niezmieniony. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Ljuboja. Ryzykownie, ale udanie. Hutchinson. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Ljuboja. Maciej Rybus. Ljuboja. Manu. Cała seria udanych podań. Rewelacyjnie dośrodkował. Wyjaśnili sytuację. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Czy to wykorzysta? Bramka z górą. Spójrzmy, piłka w polu karnym. Aut na wysokości pola karnego. Jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
Dobra okazja. Niewiele mu zabrakło, by wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko na jedną kartę.
Zobaczymy, jak zaatakują całą drużyną, czy uda im się przebić przez obronę rywali.
Piłka wyszła na aut. No ciekaw jestem, Włodek, czy trener, wprowadzając na boisko kolejnego napastnika, odmieni losy tego meczu.
Na pewno muszą ruszyć odważnie do ataku. Darek, nie mają już czego bronić.
Lons. Toivonen. No, dobra okazja będzie. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę. Lons. Vrdoljak. Sędzia właśnie zakończył ten mecz. Ale zaskakujący rezultat.
Nie byli faworytami. Na przekór wszystkim udało się im dzisiaj zwyciężyć.
Pora się żegnać, a żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.